Nikt by nie uwierzył, jaki Radek Kotarski naprawdę jest. Nikt by nie uwierzył.
No to ważne, że ty wiesz i on wie.
Ja wiem i dlatego tylko widzisz, ponieważ ja nie jestem k***siarzem, który będzie opowiadał prywatne historie na forum publicznym, tylko tobie też wszystkiego nie opowiadam, wiesz o tym, nie?
Tylko mi, tylko mi. A ja ci też wszystkiego nie opowiadam, co ja robiłem z Radkiem. Spałem u niego w domu raz.
Z nim w łóżku? W jakiej był piżamie? <laughs>
Z koronkowej.
No właśnie.
Sexy.
A ty przyjechałeś we flanelowej.
I on tak, co ty na siebie włożyłeś?
To jest.
Przecież wiesz, że tego nie lubię.
Dokładnie. Dzień dobry Państwu! Ostatni dzień w ciągu roku 2021, sylwester, 18. Pewnie ten odcinek ma 3 wyświetlenia, bo Was już dawno nie ma. Jesteście na Corona Party. <laughs> Szczepionki? Przecież to niesprawdzone. Kupowanie prochów od jakiegoś typa na imprezie? To masz za kreseczkę posypałbyś? Jakie są fakty? Co was będę kurwa kłamał? Ja was nie okłamię. Tak wygląda Warszawa. Miasto kurwa zgnilizny moralnej. Dlatego lepiej jest mieszkać w Krakowie. Tak jak Włodek. Włodek dobrze wybrał.
Właśnie nie jest lepiej mieszkać w Krakowie, bo w Krakowie jest smog. Ktoś napisał, że w Krakowie będzie zawsze smog, bo jest w Niecce i z tego obwarzanka krakowskiego, którego mówiłeś, w którym nie ma zakazu palenia kopciuchów, to tam się ten smog rodzi i spada na dół do Krakowa.
Jest nie. Mhm.
W zależności od wiatru.
Aha, czyli obwarzanek jest wyżej niż Kraków?
Tak, no.
O, o tym nie pomyślałem nigdy w ten sposób.
I przez to w Krakowie zawsze będzie smog.
No nie no, zakażesz kopciuchów naokoło Krakowa, w sensie...
Moim zdaniem...
Pamiętaj, że Kraków nie jest jedynym miastem na świecie, które jest w niecce.
Dobra, no ale dlaczego nie możemy po prostu wygonić tych ludzi z okolic Krakowa? Czemu nie moglibyśmy zebrać tych wszystkich ludzi <laughs> do kupy?
Wysiedlić? Nazwijmy to dla niepoznaki akcja Wisła.
Akcja... <laughs> No nie, no w sumie Wisła może być, bo pasuje do Kraków, ale mogłaby się nazywać, jesteśmy w 2022 akcja Wisła 2.0.
Mhm. No, to akcja. 2-2.
2.0 meta i ona by byłaby cała w przestrzeni wirtualnej. Serio, zakładałbyś gogle i nie jesteś w Krakowie.
<laughs> Okej.
<laughs> O, zakładasz gogle, maskę tlenową i nie jesteś w Krakowie.
Wiesz, co jest niesamowite też a propos tego smogu, że wiem, że mnie k***a fakt czekujecie znowu, więc powiem tyle, ile wiem na ten moment.
My nie, tylko demagog.pl.
No, że my mamy teraz problem ze smogiem w wielu miastach Polski, ale to nie jest tak, że my jesteśmy jakimś krajem, który nagle ma ten problem i inne z tym sobie nie radziły.
Mhm.
Nie no, Londyn miał potężny problem ze smogiem, tylko to było lata temu. Nowy Jork ponoć był nie do życia też. Tylko to było dziesiątki lat temu, zanim wprowadzono adekwatne regulacje, na przykład dotyczące właśnie tych pieców. Więc my jesteśmy teraz w momencie, w którym wiele dużych miast na świecie było.
Mhm.
Nie, że 100 lat temu. O, 1966 rok był ogromny smog w Nowym Jorku.
Wiesz?
Kto wie, czy to nie był poziom właśnie tego krakowskiego z tego roku.
Aha.
Zaczęto wprowadzać jakieś regulacje, które sprawiły, że teraz w Nowym Jorku smogu nie ma.
Mhm.
Wielki smog londyński.
A to widziałem, to widziałem.
To wcześniej.
Tak, to widziałem, tak.
52, okej. No. Więc to wszystko się działo, nie?
Tam w ogóle ludzie poumierali wtedy.
Bo w Krakowie nie umierają od smogu.
Ale nie, że chyba od razu, czy coś takiego. Ofiary śmiertelne 12 tysięcy. Stary.
Okej. No tak.
Czaisz? To było tak źle. No dobra, ale nie dlatego, że tylko z powodu smogu.
46 tysięcy zgonów rocznie z powodu smogu. No właśnie tak.
No skąd wiadomo, że to przez smog, a nie przez ogólnie, że ich stan zdrowia był zły. O, myśleliście, że przez smog umiera 45 tysięcy Polaków rocznie? Umiera dwa razy tyle.
Umiera dwa razy tyle.
No.
No ale takie mało znaczące uczelnie jak Uniwersytet Harvarda i University College London w Polsce umiera z tego, alarmują, że w Polsce umiera z tego powodu niemal 100 tysięcy osób rocznie z powodu smogu.
Ufam tym danym, ale jak oni wiedzą, że to przez smog? Po czym? Po płucach? Dobra, nieważne. Drodzy Państwo, 31 grudnia to ten dzień.
2022 roku.
Dziś jest ten dzień.
Gdzie jest taki dzień, bardzo ciepły dzień, zwykły dzień.
Dobra, to masz.
O, co?
Póki mnie nie będzie, masz i kręć wiatraczkiem.
Dobra. Jest taki dzień, kiedy radość.
No to trzeba dmuchać, a nie uderzać.
Ale śpiewam też. Naprawdę to tak działa wiatrak?
No.
Dobre!
Raz, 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 raz. Karol.
Jakbyście się kiedyś zastanawiali, jak wygląda Włodek na imprezie sylwestrowej, to w gruncie rzeczy wygląda dość podobnie. Przychodzi do ciebie do domu, mówi: o kurwa, naprawdę masz Casio SK1? Mogę się pobawić? Naokoło impreza, wszystko się tam dzieje, ludzie się ruchają, tańczą, a Włodek: Karol, Karol.
Tak.
Czy moglibyście być ciszej?
<laughs> Karol.
Mogę iść do łazienki? Gdzie to jest łazienka, sorry? Karol, Karol. Stary, jak ja bym był na imprezie sylwestrowej, to jak miał coś takiego, to pierwszym bym robił tak. Tak bym się bawił. To Casio krzyczy: zabij, dobij mnie już. Dobij mnie już. Chcę zginąć. Chcę już iść na złom. Dobij mnie, głośnik mój też. Ja jęczę, ja skrzeczę. Trzecie dziesięciolecie na tym świecie. Casio SK1. Ile jeszcze?
Ten rok był dla ciebie rokiem.
No właśnie, puśćmy proszę, puśćmy, puśćmy, puśćmy ostatni raz w tym roku. Jaki był dla pana ten rok? To jest ten dzień, kiedy się należy ten filmik puszczać zawsze co roku na YouTubie. Zawsze co roku trzeba puszczać ten filmik na YouTubie.
Proszę mi powiedzieć, jaki był dla pana rok 96 i czego pan sobie życzy w 97?
Lecimy. Proszę. Dokładnie.
Wspaniały to był rok, nie zapomnę go nigdy.
Dokładnie.
A czego sobie życzę w 97? Tego samego co w szóstym.
Tego samego.
A trochę konkretniej.
Dużo pieniędzy miałem, dużo piłem wódki, bo bardzo ją lubię i dużo spałem.
Ten człowiek.
Ciekawe, co on robi teraz, jakby wywiad z nim robił.
A on gdzieś tu w ogóle był...
Pan Gajda z Pruszkowa, what?
Tak, pan Gajda z Pruszkowa, tak jest opisany. Ja życzę panu Gajdzie tego samego co roku. I sobie też życzę tego, co pan Gajda ma.
Ja zawsze jak widziałem ten filmik, to zawsze tam Radkę widziałem.
Radka Kotarskiego?
Dużo pieniędzy miałem, dużo wódki piłem, bo bardzo ją lubię i dużo spałem. Chociaż Radek mało śpi, myślę. Ale dobrze, Karol, pomóż mi wypełnić to zdanie spełnieniem. Ten rok był dla mnie...
Jaki? Nie, no to był dobry rok. W ogóle ja uważam, że lata, od kiedy LS wrócił, to są dobre lata.
To był rok, w którym wziąłeś kredyt. To był rok, w którym zaczęła się inflacja w Polsce.
Musiałeś, miał być miło.
To był rok, w którym przyjąłeś szczepienie 3 razy.
<laughs> To prawda. Nie, to był dobry rok. Raczej go zapomnę, bo mam słabą pamięć, więc no.
Dla mnie to był dobry rok, myślę, bo też wziąłem kredyt.
No ale stop, no ale kupiliśmy mieszkanie, już tak już pomijając ten kredyt, to wiesz, no to spokój, nie?
Tak, tak.
W sensie człowiek czuje, że już troszkę już tak normuje mu się to życie, już nie będzie takiego nomadowania w wynajmowaniu.
Mhm.
To jest dobry znak dla nas.
Mhm.
Dobrze, że te kredyty mamy, bo będzie nas to gonić, żeby nie kończyć LS-a.
Mhm.
Z Moniką fajnie, dobrze się dogadujemy, coraz bliżej siebie jesteśmy, coraz bardziej...
Mhm. Piżamka elegancko. Myślisz, że ten? Że będzie Szaga Baga czy Giraga kiedyś? Dżungu dżungu, bum bum, szaka szaka.
Jeszcze kiedyś będzie, no. Szlaka laka?
No wreszcie musicie mieć syna o imieniu Karol, nie?
Też dla mnie to, myślę, był taki rozwojowo całkiem dobry rok.
W którą stronę?
Takim budowania samoświadomości swoich uczuć. Nie bardzo czuję, że jestem jakiś w ogóle dużo dalej, ale coś już tam lepiej. Ogólnie spoko, w sumie to był dobry rok. Nie było żadnych afer, nie? Z nami związanych dramatów.
Afer?
No jakieś, wiesz, coś
Nigdy nie było żadnej afery związanej z LS-em. Włod. Szczerze, ja czasem mam ochotę się rozebrać do naga i przebiec kurwa przez środek Warszawy, żeby jakaś afera, żeby coś się wreszcie wydarzyło w życiu. Bywa taka nuda, nie?
He was just bored.
Jak byś zareagował, jakbyś zobaczył na pudelku? Mało znany youtuber Karol Paciorek był widziany na Nowym Świecie goły.
biega. Został aresztowany za to.
Został aresztowany za zakłócenie porządku publicznego, no. Okazało się, że był absolutnie trzeźwy, nie miał w sobie ani grama żadnych substancji.
Pierwsze sobie pomyślałem, ale będzie mieć temat na RS-a.
Zapytany przez policjantów i przechodniów, dlaczego to robił, mówił, strasznie mi się nudziło w życiu. Chciałem, żeby coś się wydarzyło.
Ja powiedziałem, potrzebujemy tematu do RS-a.
<laughs> Chciałem cię zapytać, bo ty masz lepszą pamięć, a ty jesteś, jak wszyscy wiemy doskonale, zwierzęciem imprezowym.
Najlepszy w tym.
Jesteś dzikusem. Chciałem cię zapytać, czy ty pamiętasz swojego najbardziej epickiego sylwestra? Bo ty pamiętasz akurat i czasem w lesie opowiadasz o mocnych imprezach, ale to wszystko były czasy gimnazjum, tej wiesz, pizzy pod maską i tak dalej.
A no bo to tylko no to tyle. To ja po już od studiów w górę już raczej nie miałem imprez.
No dobra, to opowiedz tego najgorszego sylwestra.
Najgorszy sylwester też był w gimnazjum.
Okej, <laughs> widzisz, dawaj.
Kolega Michał mnie zapytał, czy chciałbym spędzić sylwestra z jego dziadkami.
<laughs> Nie. <laughs> Nie.
Ja mówię, w sumie spoko, no czemu nie, może będzie fajnie, coś tam porobimy.
No.
Pojechaliśmy tam i przez jakieś, nie wiem, przyjechaliśmy po 18 czy coś, czy któreś. Jeszcze było okej, a około 19...
Ale ty byłeś ty, on i dziadkowie, tak?
Tak, i około 19, 20 zaczęło mi się tak nudzić strasznie, nic się nie działo dosłownie, tylko telewizor był włączony i nikt się do nikogo nie odzywał prawie.
O nie.
Że ja go biorę na bok i mówię, nie, no nie wiem, bo się kumplowaliśmy bardzo.
A czemu on cię zaprosił? Bo może... A.
I mówię, myślisz, że mógłbyś poprosić dziadka, żeby mnie odwiózł do domu? A on będzie pojechał, stary, przecież się obrazi mega.
No tak.
I musiałem przesiedzieć do końca, ja byłem taki zły, tak mi się nudziło, nic się nie działo,
Naprawdę? W sensie do północy? Jakieś 5 godzin siedziałeś patrząc w sylwester z jedynką.
no. No.
A piliście chociaż alkohol jakiś?
Nie, bo nie mieliśmy 18 lat, nie piliśmy alkoholu.
O kurde, jak najgorzej. O nie, o Boże. To jest definicja zmarnowanego sylwestra.
No, źle.
Wow. No nie, no zdarza się, jakby wiesz, też się nic nie stało.
Wolałem siedzieć, tak sobie myślałem, kurde, wolałem siedzieć grać na kompie.
No tak.
W CS-a bym cię O, w ogóle, o! Tak, najchętniej, o, w sumie, o.
O.
Totalnie najmilej, najcieplej wspominam te sylwestry.
Aha. Kiedy ci powiesz CS-a?
Kiedy kciułem w Quake'a chyba akurat, jak mogłeś <laughs> siedzieć na serwerze grając w Quake'a o 24 z innymi przegrywami i piszecie do siebie, że wiesz, no wszystkiego najlepszego.
No.
<laughs> Na czacie w grze.
<laughs> Ale czekaj.
I czułem się jak u siebie wtedy.
Okej, piękne. To jest piękna historia.
Czułem się jak u siebie.
To jest piękna historia.
No, tak mi było dobrze, wiesz, i tak wiedziałem, że cały wieczór mogę tylko grać i...
No tak. No i pełna afirmacja, bo jesteś z ludźmi, którzy są dokładnie w tym samym miejscu.
Tak. I mnóstwo innych ludzi w ogóle też ma czas, żeby grać i w ogóle, wiesz.
Tak jest. Oczywiście, że tak. Ale to...
I myślę, że do dzisiaj też tak jest, że mnóstwo ludzi siedzi na sylwestrze i gra w gry.
Ależ oczywiście, że tak. Ale to w ogóle super, to widzisz, jakby jesteś w miejscu, w którym chcesz być, jest fajnie.
No. No.
Super.
Dobrze się czułem wtedy. Wszyscy moi koledzy z klasy byli pewnie na jakichś imprezach z dziewczynami.
Ja pamiętam Sylwestra, nie pamiętam, czy ja to opowiadałem w Alesie, czy nie, ale to jest stary Sylwester. Tak już trzymając się starych, no bo nowe to tak typowo faktycznie, mniejsza czy większa impreza się zdarzało.
Mhm. Mhm.
I to jest już mało, mało śmieszne, ale pamiętam 100 lat temu, to był sylwester z moim kuzynem w domu.
Mhm.
Wydaje mi się, że byliśmy tylko my. Byliśmy bardzo dzieciakami, a tak w opór dzieciakami, takimi, wiesz, w stylu 9 lat, 9 lat miałem gdzieś.
Byliście sami w domu?
Nie no, była mama jego. No tylko, że wiesz, ona poszła chyba do kościoła na jakąś mszę sylwestrową.
A mama jej. A. Jest coś takiego? To
I my mieliśmy stary, wiesz, my mieliśmy wszystko już obcykane. Nakupiliśmy sobie tego dnia petardy. Mieliśmy piccolo kupione, mieliśmy nakupione żarcie, wiesz, chipsy, krakersy, zrobiliśmy sobie takie kanapeczki na krakersach, że wiesz, krakers, kładziesz na to serek.
Mhm.
Mieliśmy obcykany wtedy już program telewizyjny, co będzie w telewizji leciało, bo zawsze, dawno temu w telewizji leciał jakiś soft erotyk, kurwa, na Polsacie.
O 23:30. No,
<laughs> Tylko że ten rok był wybitny, bo wtedy na jednym kanale wieczorem, chyba o 22 powiedzmy, leciał Blues Brothers, który stał się absolutnie moim filmem formacyjnym, a o 24 tam powiedzmy, pewnie o północy, pewnie na Polsacie, leciało Emmanuel, czyli najbardziej kultowy erotyk, jeżeli chodzi o wszechczasy chyba.
Z 74 chyba.
Nie wiem z którego, stary film. I wyobraź sobie, dwóch chłopaczków, siedzimy w pokoju. Nie wiem, czy jego mama tam była, czy nie była, stary. My przykryci kołdrą. Volume telewizora na jedną kreskę. <laughs>
Mhm.
Boże, to był piękny sylwester. Nigdy tego sylwestra nie zapomnę. Emmanuel, żona francuskiego dyplomaty, erotycznymi przygodami uatrakcyjnia sobie życie w odległym kraju. Boże, jaki opis, żygać mi się chce, jak to słyszę.
To może puśćmy Państwu filmik.
O. Nie, otwieranie szampana, klasyk.
Ja nie widziałem tego chyba nigdy.
Nie widziałeś tego nigdy?
<laughs> Nie.
Nie znasz tego filmu?
Widziałem chyba... Nie pamiętam tej mimiki tego gościa, widziałem tylko miniaturkę.
No, to zaraz ojciec mu pomoże. On to się tak źle za to zabiera. Nie tak, nie, to tak bardzo nie tak.
Nie tak, nie tak.
Ja mam wrażenie, że ten chłopiec nigdy nie miał śrubokręta w ręce.
A co, on śrubokrętem będzie otwierał?
Nie, nie, no tak się za to zabiera dziwnie.
Aha.
A ojciec kręci twardo.
A czekaj, Bartuś, nie zostaw.
Co tu się stanie?
No ja, wiesz co się stanie.
Strzeli w sufit po prostu.
O, do akcji wkracza ojciec.
Daj synek. No co, strzeli po prostu, nie? Nie celi, tyle.
A ojciec się...
Właśnie.
Fajnie, że telewizor w tle leci, wszystko jest.
Chodź, Dud.
Oj, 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 oj. <laughs> Jeszcze pies, jamnik z tyłu, wszystko jest.
No co, ojciec nie potrafi szampana otworzyć też?
<laughs> Słuchaj, nie wiem, jakie dawniej były igristoje. No kultowa scena, no. I ta scena pokazuje, drodzy Państwo, że nawet 2 kwietnia 97 roku potrafiono się bawić tak szampańsko jak sylwestra. No dobrze, drodzy Państwo, tym samym chcielibyśmy Wam życzyć, aby rok 2022 był dla Was dobrym rokiem. Abyście mogli rozwinąć swoje pasje i przede wszystkim, abyście w nadchodzącym roku słuchali swojej intuicji, a nie tego, co Wam ktoś mówi.
Nie mów tak, to jest głupie gadanie.
Poczekaj.
No rzeczywiście, że ty tak mówisz.
Poczekaj.
No.
Bo czasem, oczywiście, czasem należy posłuchać ludzi mądrzejszych od siebie.
A, to wiadomo kiedy to posłać? Kiedy nie?
Nie wiadomo, ale ja mam wrażenie, że jednak częściej, sumarycznie, ja teraz mówię ze swojej perspektywy, że częściej sumarycznie bywa tak, gdyby zliczyć całe życie, że jednak trochę zbyt często opieramy się na tym, co mówią.
No właśnie.
Mogę mieć swoje zdanie, mogę mieć swoje zdanie.
To samo, nie, to samo można powiedzieć w drugą stronę. Że zbyt często opieramy się na własnych przekonaniach.
Że nie da się w życiu nie popełniać błędów. To jest niewykonalne.
Pewnie, zgadzam się.
To lepiej jest przynajmniej popełniać je po tym, że sami chcieliśmy coś zrobić, się czegoś sami nauczyliśmy, niż popełnić błąd i jedyne, co nam potem zostaje, no ale ktoś mi powiedział, żebym tak zrobił. Więc dlatego uważam, że warto jest słuchać siebie.
Mm. No, pewnie mówimy.
Tak, czasem wasze myśli będą was prowadzić w absolutne manowce.
Nie, no, bo pewnie mówimy o różnych rzeczach, bo ja myślałem o takich rzeczach, typu, że na przykład, że ja sobie wkręcę w głowę, bo mi tak intuicja podpowiada na temat różnych teorii spiskowych, że jest jedna firma, która rządzi światem, a inni ci mówią, stary, no, <laughs> to ja tak zacząłem myśleć.
Ale to jest okej. Inwestowanie w bitcoiny. Mhm. A nie, ja mówię o sobie. Ja mówię o sobie bardziej. Nie, ja mówię, <laughs> nie, ja mówię o tym na przykład, wiesz, co mam zrobić, nie? Co powinienem robić w życiu, czym się zająć, nie? Na jakie studia pójść, czy być z tą osobą, nie? O takich rzeczach, które dotykają mnie bezpośrednio, a nie kurwa, kto rządzi światem, wiadomo, że reptilianie. Nie, no nie, mi chodziło o takie rzeczy. Lepiej moim zdaniem jednak jest nawet popełnić te błędy, ale popełniać je na własne konto.
Mm. To my tak robimy, że nikogo nie słuchamy, tylko jak popełniamy jakieś błędy, to na własne konto. Gadamy czasem głupoty naukowe, bierzemy to na siebie.
O, tam nauka.
Rzadko, ale zdarza nam się.
Każde.
<laughs> Każde. Sabina, kryzys wieku. Chłopaki.
Chłopaki.
Dzisiaj kończę swój 24 rok życia, co nieustannie jest dla mnie abstrakcją, bo czuję się na 20 lat. Mam wrażenie, że to ostatni rok mojego młodego życia, a potem już nuda jak groch z kapustą.
O, okej.
Czy moglibyście jako starsi koledzy powiedzieć mi, czy też mieliście taki kryzys, czy 24 lata to koniec młodości i szaleństw? Powiem tak, ja się czuję na 24, czasem na 22 nawet, a nie mam 24 ani 22. Utożsamiam się z tym, jak mówisz, że masz 24, czujesz się na 20. Ja myślę, że ta przepaść u mnie jest jeszcze większa. Wydaje mi się, że koło 30 parę, koło 30-30 parę, to jest taki wiek, że tak, okej, jestem po studiach, trochę w życiu porobiłem i teraz robię sobie taki check, czy jakby w tę stronę, w którą poszedłem po studiach i już gdzieś tam zaczynam budować swoje życie. Czy to jest to? Czy to jest to, w czymś sobie się wyobrażam, czy jeszcze, bo jeśli to nie jest to, to jeszcze jest czas. No i wtedy się, wydaje mi się, człowiek jeszcze tak trochę zastanawia.
Okay.
A 24 nie, masz jeszcze dużo czasu. Tym bardziej, że teraz mamy w ogóle mnóstwo, wydaje mi się, czasu na badanie. Wiesz, ludzie później wychodzą z domów, później zakładają rodziny, później wchodzą na rynek pracy.
W ogóle co za pierdolenie o tym, że 24 lata to koniec młodości i szaleństw. Ja w wieku 24 lat mnie się wydawało, że to jest mój pik szaleństw.
Tak?
10 lat później dalej nie jestem pewien, czy to jest mój pik szaleństw.
Czy to jeszcze jest mój pik?
<laughs> Czy to jest mój pik. I mogę ci to powiedzieć z własnego doświadczenia.
Wiem, że stać mi na więcej.
Wiem, że nie stać mnie już na wszystko, ale jeszcze nie jestem pewien co do tego, na co mnie jeszcze może być stać w przyszłości. Jeżeli uważasz, że to jest twój koniec życia, to to jest o tyle niedobre, że możesz sobie coś takiego wkręcić.
Mhm.
Niektórzy tak mają, że sobie wkręcą, no dobra, to teraz to już poważnie, teraz już tylko ten.
No tak. I szukają potwierdzenia tego na zewnątrz.
Oczywiście, jeżeli to jest twoja droga, spoko, ale nie musi być. Możesz w Sylwestra grać w grę, możesz otwierać szampana z ojcem,
Możesz po Sylwestrze pójść spać w ciepłej piżamce, a możesz bez piżamki.
a możesz pójść spać z 7 osobami, bo jesteś na swingers party. A to ja ci nie mówiłem o moich planach na Sylwestra w tym roku?
Nie, możesz. Nie, nie. Widzimy się w nowym roku. To już będzie 3 stycznia. <laughs> Przepraszam, rata. 3 styczeń 2022. 2000, właśnie 2022 roku.
2022 roku. <laughs> Nie wezmą cię do TVP Info.
Będziemy jako nowi ludzie już wtedy.
W ogóle nie.
Lekko doroślejsi.
Ja co najwyżej mogę być trochę skacowany jeszcze i opuchnięty na ryju.
Co ty po 3 dniach?
O.
Po prostu niestety Sylwester jest w piątek, co powoduje, że sobota i niedziela jeszcze.
Nie istnieją. Drodzy Państwo, trzymajcie się ciepło. Dziękujemy Wam za ten rok. Widzimy się w kolejnym. Pozostańcie lekko.
Stronniczy.